Szybkie testy, mini recenzje. Cześć kochani, z tej strony Ania, miłośniczka dobrych składowo kosmetyków. Zapraszam Was w kolejnym odcinku z serii Szybkie testy, mini recenzje. Także dziś kolejny produkt, który warto mieć bądź nie mieć w swojej pielęgnacji. Dziś pod lupą mamy bestseller od firmy Bielenda. Produkt, który ma być serum multifunkcyjnym, serum do stosowania na noc. Dzisiejsze serum, które zobaczycie, jest serum odbudowującym, naprawczym. To serum, które już na moim kanale widzieliście, ale osobiście uważam, że jest to tak świetny kosmetyk, że warto by było opowiedzieć Wam o nim coś więcej. Ten produkt pojawił się chyba w którymś z denku, z tego co mi się wydaje, i wiem, że parę z Was go kupiło i było zadowolonych. I mowa dzisiaj o tym produkcie, czyli takim multinaprawczym eliksirze różanym od firmy Bielenda. Powiem Wam, że jest to jedno z serum, do którego ja wracam regularnie. Ale zacznijmy od początku, czyli najpierw przyjrzyjmy się składowi tego produktu. I w składzie tego produktu mamy naprawdę sporo olei. Mamy przykładowo olej jojoba, który jest bogaty w witaminę E i ma właściwości takie nawilżające i regenerujące. Jest to olej dedykowany, bym powiedziała, też dla cery tłustej, z uwagi na to, że on pomaga w regulacji sebum, aczkolwiek to nie jest <laughs> produkt dla cery tłustej, ale do tego zaraz dojdziemy. Mamy też olej z dzikiej róży, który ja osobiście uwielbiam. W ogóle moja cera naczynkowa uwielbia się z różą. Jest sam olej bogaty w witaminę A, C i E, czyli wspieramy też produkcję kolagenu, poprawiamy elastyczność skóry, działamy przeciwstarzeniowo, właściwości nawilżające, regenerujące, łagodzące, pomaga w redukcji zmarszczek oraz blizn potrądzikowych. Mi to serum bardzo ładnie, mam wrażenie, też rozjaśnia takie lekkie, świeże zmiany po na przykład wyciśnięciu jakiegoś nieprzyjaciela, bo też tak robię, ale to są świeże i bardzo małe, płytkie zmiany, to od razu Wam mówię. Tak, mamy też olej arganowy, który jest bogaty w witaminę E i antyoksydanty. Działa też nawilżająco i regenerująco przeciwzmarszczkowy. W składzie mamy biokolagen, czyli wspomagamy regenerację skóry, poprawiamy jej strukturę, zmniejszamy widoczność zmarszczek i zapobiegamy utracie wilgoci. I też w składzie mamy coś takiego, co się nazywa różowy kwarc. I jak nam pisze producent, pomaga w zamykaniu porów, redukcji obrzęków i cieni pod oczami. Ma właściwości chłodzące, poprawiające krążenie, co zwiększa wchłanialność składników aktywnych z serum. Natomiast ja w składzie, z tego co tak widzę jeszcze na szybko, no to jest witamina C i I mówiąc o składzie, muszę Wam powiedzieć, że jest tutaj jeden składnik, który mi osobiście się nie podoba, przez co to serum z 10 na 10 spada na 9 na 10 i jest to syntetyczny polimer, także niestety jeden tu w składzie jest. Co prawda pojawia się na końcu, ale mówię Wam o tym, bo wiem, że większość z Was unika i nie kupuje nic, co ma cokolwiek wspólnego z syntetycznymi polimerami, więc no jakby mówię Wam od razu. Nie jest to produkt na pewno dla kobiet w ciąży, bo mamy w składzie fenoksyetanol, także no niestety nie. I dla kobiet karmiących oczywiście. W składzie tego produktu są też chelatory, więc jakby nie połączycie tego w pielęgnacji z peptydem miedziowym. Przejdźmy do konkretów, czyli do konsystencji, zapachu i działania tego produktu. Produkt ma taką emulsyjną konsystencję z takim lekko różowiutkim kolorem. Przepięknie pachnie różą. I tutaj czujecie, że faktycznie ten zapach róży jest. Serum jest bardzo aksamitne, przepięknie jakby tak wygładza tą skórę po nałożeniu. Macie wrażenie, że ona jest taka mięciutka, nawilżona, odżywiona i na drugi dzień to uczucie się utrzymuje. Za to ja kocham ten kosmetyk, że właśnie na drugi dzień jak wstaję, to ta skóra jest taka jakby zregenerowana. O, to jest dobre słowo na ten produkt, taka zregenerowana. Konsystencja jest bogata, ale nie jest tłusta. Ona wchłania się szybko i nie zostawia żadnego takiego, wiecie, lepkiego, nieprzyjemnego uczucia na skórze. Bardzo dobrze łączy się też z innymi kosmetykami. Ja nie zauważyłam, żeby to serum z czymkolwiek mi kolidowało, a ja tych kremów używam różnych i testuję przeróżne, więc to też na pewno duży plus tego produktu. Nie rolowało mi się, no mówię, no tu nie było problemów takich. Mamy taką szklaną buteleczkę z pompeczką, także bardzo fajnie. Ja bardzo lubię właśnie takie formuły serów. Najbardziej to chyba nie lubię tych pipetek, bo to mi się, wiecie, w ogóle nie chce nabierać. Także za to naprawdę bardzo duży plus. Producent pisze, żeby stosować ten produkt na noc, ale powiem Wam szczerze, że ja tutaj nie widzę w składzie niczego, co uniemożliwiałoby stosowanie tego produktu w ciągu dnia, więc nie wiem dlaczego na noc. Może dlatego, że jest to serum, które jest takie naprawdę bogate. Ono nie jest tłuste, ono jest bogate, bo słowo tłuste mi się źle kojarzy, a to serum nie jest tłuste absolutnie. Ono jest właśnie takie bogate i nie jest to na pewno produkt, który ja bym polecała cerom tłustym z uwagi na to, że w składzie macie naprawdę sporą ilość oleju, a wasza skóra już ma nadmiar tego oleju. Nie mylić z nawilżeniem, po prostu Wy się przetłuszczacie, ale i tak jesteście nienawilżone. Nie wiem, czy to ma sens. Powiedzmy, że to ma sens, dlatego nie polecę Wam tego produktu, mimo że producent pisze, że cery tłuste również się z nim polubią. Ja myślę, że się z nim nie polubicie, bo on będzie dla Was po prostu zbyt bogaty. Natomiast cery normalne, suche, cery wrażliwe, myślę, że będziecie z tego produktu zadowolone. No chyba że ten syntetyczny polimer Wam w składzie przeszkadza, no to wtedy absolutnie nie. No i jeżeli jesteście mamami bądź kobietami w ciąży, to też niestety nie. Natomiast jeżeli szukacie takiego multifunkcyjnego serum, które nawilży skórę, odżywi, zregeneruje, będzie działać tak mocno przeciwzmarszczkowo, to na pewno to będzie produkt dla Was. No ja go lubię, ja go naprawdę bardzo lubię i do tego produktu wracam. No jeżeli mnie oglądacie, to widzieliście, że on już w jednym, może w dwóch nawet denkach był, no i mam kolejne opakowania, więc to o czymś świadczy, a ja mam bardzo dużo tych produktów do testów, dużo produktów używam, a ten jednak jest takim produktem, takim moim pewniakiem, o tak Wam powiem. To jest taki mój pewniak, ja go zawsze na wyjazdy zabieram, bo wiem, że z tego produktu będę zadowolona i wiem, czego się mogę po nim spodziewać. No i nie zapominajmy jeszcze o cenie, że jest to naprawdę tanie serum, które robi robotę. To jest serum, które jest niedrogie i robi robotę. I oczywiście czekam na Was w sekcji komentarzy. Dajcie mi znać, czy używałyście już tego serum od Bielendy i jak Wam się sprawdziło. Czekam oczywiście na Wasze propozycje kolejnych produktów do szybkich testów i mini recenzji. Także dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!